Jest też kapitan Torpeda. Ten to zawsze wpierdoli się między wódkę a zakąskę. Heh, widziałeś, bomba? Tak to się robi! A nie, karabinek z trzystu metrów. To tak jak handjob w gumie. Ja się nie pierniczę tak jak ty.
To to za gówno. Kogo kurwa to śmieszy? Delikatnie, delikatnie, no i chuj kometa poszła. Połknąłem. No ej, no dopiero co lufę nabiłem, tyle zmarnować, jakbyś pierwszy raz jarał. O, może nie kopię jak maciory, ale za to kopię jak maciory.
Jeszcze chwila!